Kochani, jesteśmy praktycznie w centrum Częstochowy. Tutaj, jak widzicie, jest ratusz przy placu Biegańskiego. Znajdujemy się na skrzyżowaniu tutaj z ulic. I to, kochani, jest Nowowiejskiego. Z, jaka ta uliczka, to jest, nawet nie mam pojęcia, ale przy Nowowiejskiego jak jest e, ratusz. Tutaj widzimy, e, cała brama jest za e, olinowana taśmą. A tu chcę wam pokazać dlaczego. I tu cały, cały mamy e, całą tablicę informującą, e, co to jest za protest. Ja tu pozwolę sobie. I to jest, czy prezydent i radni Urzędu Miasta są właścicielami miasta, a my niewolnikami bez prawa głosu. Nie, oni są, utrzymani, są utrzymywani z naszych podatków, a więc przez nas. I o co tu chodzi? Uchwałą z dnia dwudziestego szóstego stycznia dwudziestego roku w sprawie określenia zasad wnoszenia, cofania i zbywania udziałów i akcji w spółkach prawa handlowego przez prezydenta miasta Częstochowy Rada Miasta zrzekła się właściwie jakichkolwiek funkcji kontrolnej nad działaniami prezydenta w tym zakresie. I <clears throat> tu wyszczególnione są wszystkie rzeczy co do tego protestu. A chodzi o to, że przez ponad rok obowiązywania rosyjskiego modelu współpracy na linii prezydent Rada Krzysztofa Andrzeja Jaszczyka, to bardziej takie polityczne, w tym jest to, że nie ma, nie ma ani słowa uzasadnienia. W dniu czternastego jedenastego w jednej z warszawskich kancelarii notarialnych powstała umowa nowej spółki Promenada Częstochowska Spółka z o o. Z uwagi na nieco mylące słowo promenada w nazwie spieszę z wyjaśnieniem. Podmiotem, podmiot ten nie ma nic wspólnego ze Stowarzyszeniem Kupców Promenada, prowadzącym jedno z najpopularniejszych częstochowskich targowisk. I, <clears throat> i tu chodzi właśnie o na mapce zaznaczony ten czarny teren.
I prawdopodobnie tu chodzi o właśnie o to, bo nie ma nikogo, nie ma się co spać, ale z tego co e, słyszałam, to chodzi o to, że na tym terenie po wyburzeniu, ja wam tu zaraz pokażę, po wyburzeniu tych budynków, już idę wam tu pokazać, <clears throat> po wyburzeniu całego tego terenu, calutkiego, tu wam chcę pokazać, to jest teren e, stąd, jak nie wiem, jak wiecie, e, gdzie jest pierogarnia, to od pierogarni do alei e, trzeciej alei, tak.
Pani z mediów może?
I macie tutaj cały ten teren i tu ma powstać podobno galeria.
No my jesteśmy właśnie z tej wspólnoty.
Proszę pana, e, ja reprezentuję niezależne media obywatelskie, e, ogólnopolskie oraz Częstochowa Info Video.
Tak. Śląć Przemysław, mieszkaniec tutaj wspólnoty.
Niech mi pan powie, bo ja nie było nikogo, więc nie jest na żywo, zazwyczaj na żywo robimy, ale będzie to w sieci.
Tak.
Niech mi pan powie, bo mniej więcej z, i z mediów różnych innych wiemy, że chcą tutaj wybudować wam galerię pod nosem.
No już od sześciu lat chcą nam wybudować tę galerię, ale my protestujemy. Tak do tej pory nam się udawało, a teraz no inwestor już niby ma wszystkie papiery, wszystkie pozwolenia i chce ruszyć z budową.
Mhm.
No już ruszył w zasadzie.
Ruszył. Niech mi pan powie, bo tu patrzymy, tu chodzi o wyburzenie jeszcze tego budynku, czy to, to już zostaje?
Nie, ten budynek, ten budynek na dzień dzisiejszy ma, nie będzie wyburzony.
Aha, a
Galeria, galeria będzie do linii tego budynku.
rozumiem, a ten budynek do alei, y, trzeciej alei?
To jest właśnie ten słynny budynek Alei czterdzieści dziewięć.
I on też będzie wyburzony?
Wszystko się przez to zaczęło, przez ten budynek, bo miasto szukało osoby, firmy, która by ten budynek odnowiła, bo to jest kamienica zabytkowa.
Mhm.
No i, i zgłosił się właśnie gość, który powiedział, że odbuduje ten budynek, ale w zamian za to miasto się zgodzi na to, aby postawił tutaj galerię handlową.
A galeria będzie dotąd.
Rozumiem. I to ten budynek odnowiony od trzeciej alei będzie jakby ciągiem...
Znaczy w ogóle to jest tak, ten budynek miał być odnowiony, czyli powinien zachować swój charakter z dziewiętnastego wieku.
Y, tak?
A żeśmy widzieli wizualizację, wizualizację budynku już po wybudowaniu galerii, no to tak galeria będzie o wiele większa.
Tak. Fasada. A fasada tylko zostanie niby...
Fasada zostanie tak do wysokości właśnie
Mhm.
Dotąd będzie.
Mhm.
kamienicy, a jeśli chodzi o, o sam wygląd, to będzie wystawała galeria za ten budynek.
Niech mi pan powie, y, Jaki procent, procent mieszkańców jest przeciw? Bo mniej więcej,
No to procentowo, no tutaj u nas w bloku to praktycznie wszyscy.
Bo to będzie
czyli ten cały...
Przy Nowowiejskiego dwa praktycznie wszyscy.
dziesięć metrów od naszych okien.
Zgadza się, no i tu jednak będzie ruch i to bardzo duży ruch.
Ściana. Będzie podziemny garaż.
Tutaj będą budować trzydziestometrowy garaż wielokondygnacyjny i w momencie budowy nie będziemy na przykład mieć wyjścia tutaj z, z tyłu, bo to jest klatka przelotowa.
Mhm. Tak.
Jest wyjście od Nowowiejskiego i tutaj od podwórka. Już tam mamy, wiszą ogłoszenia, że już tak praktycznie od dzisiaj mieliśmy mieć zakaz wychodzenia z tyłu bloku.
Mhm.
Nie będzie miejsc parkingowych, sześć metrów od bloku zaczną kopać wielką dziurę. Nie wiadomo, czy w ogóle ten blok to wytrzyma.
Czy oprócz, oprócz te, tego protestu, który w tej chwili jest w tej bramie, nie ma przejazdu, to czy są jeszcze inni obywatele w to zaangażowani oprócz tego protestu? Bo tu chodzi o...
Będzie całe osiedle.
Całe osiedle, bo to będzie destrukcyjnie wpływało na całe osiedle przecież.
Mhm.
Te wszystkie samochody ciężarowe, wywrotki będą jeździły tutaj Szymanowskiego, P O W. Tamte miejsca parkingowe też będą zlikwidowane.
A nie mi pan powie, czy y, przedstawiciele miasta y, chętni byli do rozmowy, czy raczej zbywa?
Przedstawiciele miasta trzymają stronę inwestora.
Mhm.
Trzymają stronę inwestora. To jest po prostu no, jeden wielki układ.
Wie pan, myśmy wyjeżdżali sobie tutaj. Ta droga wyjazdowa to była od lat sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, żeśmy tutaj wyjeżdżali, prawda?
To tak.
To jest nasz...
Tak, ten srebrny samochód stoi, tak.
Śmietnik był wybudowany za nasze pieniądze.
Mhm. Tak.
Tutaj żeśmy mieli śmietnik, tutaj była droga, bo tutaj, jak tutaj się wyjeżdżało?
Tak, tak.
My jeźdź, wyjeżdżamy w tej chwili, bo nie ma innego wyjścia.
Tak.
No i w tej chwili nie mamy nic.
Miejsca parkingowe też były wybudowane za nasze pieniądze, za mieszkańcy wspólnoty.
Ale tyle, tyle jest terenów przecież naokoło wszędzie, no naprawdę.
No, jest to kurczę, jest to śmieszne, jest to
No, najgorsze, że nie będziemy mieć dostępu do światła.
Tak.
Po prostu do światła.
dziwne, bo w tej chwili generalnie się ucieka. W tej chwili jest taki trend, żeby te wszystkie wielkie galerie gdzieś powstawały na obrzeżach miasta, a nie w centrum.
Tak. Tak. Ech. Temat jest dla mnie nie za bardzo znany, więc nie wiem jak, ale,
Rozumiemy, rozumiemy.
Niech sobie pani wejdzie na
ale
Po prostu kamienica,
stronę wspólnot, na Facebooku, na stronę Wspólnota Samorządowa Mieszkańców przy ulicy Nowowiejskiego dwa i tam jest wszystko opisane.
Aleja czterdzieści dziewięć jest tam dużo informacji.
Są wszystkie artykuły, które powstały na nasz temat.
dobrze. Ten, to jak wejdę na wasz Facebook, to pozwolę sobie link do filmu puścić.
Bardzo prosimy.
Coś tak. W każdym bądź razie mówimy kamienica, kamienica, ale nie chodzi o kamienicę, chodzi o zabudowę w stu procentach tego terenu.
Gdybyście, gdybyście jakiś protest e, e, zamierzali zrobić, rozgłośnić, to
No protest to jest cały czas. Znaczy nie, nie tyle protest, ile blokada, bo raczej blokadę już będziemy chcieli na stałe.
ja wiem, tak. Ja usłyszałam w tym nowym radiu częstochowskim e, i, i dlatego...
Dla Radiu Jura. Blokada to już będzie na stałe, ponieważ chodzi o bezpieczeństwo tej bramy.
Mhm. Tak, tak, tak.
Ta brama w tej chwili pęka, jak przejedzie jakiś większy samochód przez nią.
Tak.
A jak tu
Nie brama, tylko w mieszkaniach serwisowych.
Mieszkania.
mieszkania, mieszkania.
Tak.
Tutaj jeszcze oprócz tego jest piwnica na dole, gdzie tak samo stropy lecą.
Mhm.
Będą jeździły jakieś większe samochody, ciężarówki.
Tak.
A teren jest prywatny, to jest nasz.
Mówię, to, to może szlak trafić.
Mhm.
A teren jest nasz, więc mamy, więc mamy prawo bloku, blokować.
Aha. Życzę, życzę powodzenia, może jeszcze coś się odkręci, bo to do końca, wie pan, trzeba, trzeba mieć nadzieję, ale yy, kochani, yy, jak yy, film już będzie udostępniony, bo nie jest akurat online, yy, to zapraszam was wszystkich, yy, komentujcie i
Ale nadziei już nie mamy. Nadziei nie mamy.
Oczywiście.
yy, ewentualnie, jeżeli
Znaczy nadziei już tak właściwie nie mamy.
nadzieja jest zawsze.
Mama, nie mów takich rzeczy, bo właśnie nie wiesz, co o to walczyć.
Proszę panią, niech pani wierzy, że nadzieja jest do końca, z tego względu, że yy, byłam nieraz świadkiem, że w ostatniej chwili były decyzje zmieniane.
Nie mów takich rzeczy. Ja też jestem dobrego zdania.
Niech pani wierzy w to.
To znaczy ja też jestem jeszcze dobrej myśli.
No ale oni wygrali we wszystkich instancjach.
Wygrali, bo mają poparcie u naszych władz.
I, i mylne podane są były informacje. Mieliśmy pas zieleni, sto procent zieleń
Tak.
A oprócz tego jeszcze co nie uwzględnia plan budowy, a to jest też bardzo istotne.
została.
Tutaj w latach pięćdziesiątych był schron. Mamy na to dokumenty.
Mhm.
A w planach budowy nie ma o tym mowy, że tutaj był kiedyś schron.
Czyli, czyli możliwe, że jest to też teren zabytkowy.
Jest schron na pewno. To już nawet nie chodzi o to, że jest teren zabytkowy, ale chodzi o bezpieczeństwo w czasie, w czasie kopania, w czasie robót.
Tak. Tak, tak.
Czy się ten blok nie zawali.
Tak.
A wejście do schronu było tutaj w tej klatce.
Mhm. Nic, wszystkiego dobrego życzę i bądźcie dobrej myśli.
Dziękuję. Będziemy w kontakcie.
Link wyślę, wyślę wam na, do was na Facebooka i jak coś informujcie, zawsze przyjedziemy.
Będziemy w kontakcie.
No.
No jeszcze dzisiaj tak samo T V N dzwonili do naszej wspólnoty, że też będą chcieć materiał kręcić.
Mhm. No. Od nas też ten materiał czasem bierze T V N.
Wczoraj, wczoraj Telewizja Polska.
No.
Wczoraj Telewizja Polska była tutaj, kręciła program.
Mhm.
Telewizja Polska Katowice.
Jest szansa. Ja coś panu powiem. Ostatnio, ostatnio to tak nawiązując już do protestu y, mieszkańców. O Hutki chodzi, o oczyszczalnię ścieków. Tam już praktycznie mieszkańcy wygrali, a byli przegrani. Także jest szansa.
Dlatego my też, my też nie składamy broni.
No. Wszystkiego dobrego życzę. Do widzenia.
Do widzenia.
Także kochani, jak słyszeliście, mieszkańcy protestują, ponieważ pod samym nosem chcą wybudować im tu na tym terenie, jak widzicie, pustym, rozburzonym, wybudować galerię handlową. No sami możecie zadecydować, czy, czy, czy tutaj galeria powinna mieć miejsce. O, komentujcie, zapraszamy do komentowania. Piszcie, co wy o takich sprawach sądzicie i, i, i co. No, do następnego, kochani, zobaczymy. Będziemy śledzić ten temat i zobaczymy po prostu, jak to się wszystko zakończy.
Kiedy tą drogę odblokują?
No proszę pana, są, tu ludzie mają wyższe cele niż droga. Do, do następnego, kochani.